Cześć, witam Cię serdecznie i zapraszam do posłuchania fragmentu mojej książki Mentalna Akupunktura. Wystukaj sobie życie z E F T Tapping. Ja jestem Justyna Sodel, jestem autorką tej książki, jestem trenerką, nauczycielką metody E F T Tapping oraz hipnoterapeutką i mistrzynią reiki. Zapraszam Cię do posłuchania fragmentu książki Mentalna Akupunktura. Więc jak zaczęła się moja droga z E F T i dlaczego dziś uczę tej metody? Czy nie byłoby wspaniale mieć narzędzie, które pomoże Ci uwolnić każdy niekomfortowy ładunek emocji? Strach, ból, złość, smutek. Dokładnie wtedy, kiedy tego potrzebujesz. Narzędzie, które zawsze masz przy sobie, bez względu na czas, miejsce i okoliczności. Czy nie byłoby cudownie mieć dostęp do własnej machiny czasu, która pozwala Ci wrócić do przeszłości i spojrzeć na trudne chwile z nową, bezpieczną perspektywą, zrozumieć to, co wtedy czułaś i uwolnić emocjonalny ciężar, który być może wciąż blokuje Twoje życie. Narzędzie pozwalające uwolnić limitujące przekonania, wierzenia i decyzje, które wtedy w bólu lub w lęku powstały i nieświadomie kierują Twoim życiem do dziś. A co jeśli mogłabyś zajrzeć również w przyszłość? Użyć potężnej wizualizacji, która nie tylko poruszy Twoją wyobraźnię, ale wpłynie na Twoje ciało, emocje, pole energetyczne i podświadomość, dając Ci zupełnie nowy poziom spokoju i pewności siebie. Brzmi zbyt piękne, żeby było prawdziwe, ale to właśnie robi E F T Tapping. Proste, <coughs> przepraszam, ale niesamowicie skuteczna metoda, która zmienia życie, emocja po emocji, myśl po myśli, krok po kroku. Gdy po raz pierwszy usłyszałam o E F T, Emotional Freedom Techniques, czyli technikach emocjonalnej wolności, przyznam szczerze, że podeszłam do tego z lekkim dystansem. Ktoś powiedział mi, że to działa bardzo szybko, a czułam, że inne metody, takie jak medytacja czy joga, nie przynoszą mi ulgi. Ale jednocześnie byłam w takim miejscu swojego życia, że chciałam spróbować wszystkiego, co mogłaby mi pomóc. E F T zarezonowało ze mną, bo już wtedy wierzyłam mocno w afirmacje, a w rozwoju byłam od zawsze. Reiki stosowałam na sobie od siedemnastego roku życia, sięgałam po książki, uczestniczyłam w warsztatach, chodziłam też na akupunkturę.
Ale mimo tych wszystkich prób, coś nadal we mnie wołało o pomoc. Byłam w ciągłym stresie, prowadząc dwie firmy, opiekując się małymi dziećmi i będąc na dorobku. Za dużo tego wszystkiego było. Tempo życia, obowiązki, presja. Miałam wrażenie, że jestem gdzieś obok siebie. Wciąż spięta, w trybie przetrwania, zagubiona w natłoku oczekiwań i odpowiedzialności. Ale kiedy siadałam do medytacji, natychmiast zasypiałam. Moje ciało było tak wyczerpane, że każdy moment zatrzymania kończył się odcięciem. Zmagałam się wtedy z atakami paniki i stanami lękowymi, chociaż wtedy jeszcze nie wiedziałam, że to właśnie to. W końcu zgłosiłam się na pierwszą sesję E F T jako klientka, z ciekawością, ale także z ogromną potrzebą zmiany. Oficjalnie przyszłam z powodu fobii na pająki, ale to było coś, co było mi łatwiej nazwać, coś konkretnego. I to, co wydarzyło się podczas tej pierwszej sesji, całkowicie zmieniło podejście do tej metody. Już wtedy doświadczyłam głębokiego uwolnienia. Dosłownie na jednej sesji pozbyłam się wieloletniej arachnofobii, która towarzyszyła mi odkąd pamiętam. Zaczęłam spotykać się z terapeutką E F T regularnie, na sesjach indywidualnych online, a między sesjami zaczęłam sama stosować E F T. I wtedy wydarzyła się kolejna magiczna rzecz. Okazało się, że moja terapeutka uczy E F T. A ja, choć wtedy nie miałam żadnych planów zawodowych związanych z tą metodą, szczególnie jako mama dwójki małych dzieci, zaczęłam czuć, że chcę więcej. Początkowo zrobiłam pierwszy poziom kursu E F T tylko dla siebie, żeby lepiej zrozumieć, co się dzieje w moim ciele, w moich emocjach, co dokładnie dzieje się na sesjach, które mnie tak mocno poruszały. Z czasem przyszła decyzja o drugim poziomie, również dla siebie. Żadnych ambicji, żadnych planów zawodowych. Po prostu ogromna ciekawość, zachwyt i chęć zgłębienia czegoś, co realnie działa, co przynosi ulgę, co dotyka głęboko, ale jednocześnie daje niesamowite poczucie bezpieczeństwa. Coś, co prowadzi człowieka z powrotem do życia i to w tempie, które, jak na pracę z emocjami i podświadomością, jest wręcz zdumiewająco szybkie. Co mnie najbardziej urzekło w E F T? E F T to nie tylko rozmawianie o problemie. Nie zrozum mnie źle, sama jestem hipnoterapeutką i absolutnie nie mam nic przeciwko terapiom opartym na rozmowie. Jednak moje własne doświadczenia i to, co widzę wśród osób, z którymi pracuję, pokazuje, że E F T sięga głębiej. Prowadzi do prawdziwego emocjonalnego uwolnienia i głębokiej transformacji.
E F T to nie tylko technika, to narzędzie, które pomaga Ci odzyskać sprawczość i wziąć życie w swoje ręce. Metoda E F T pracuje na wielu poziomach jednocześnie z podświadomością, z układem nerwowym, z energią, z emocjami i z ciałem. Dzięki E F T przestałam bać się własnych emocji. Zaczęłam rozpoznawać, co się ze mną dzieje, kiedy się dzieje i co najważniejsze, co mogę z tym zrobić, bez uciekania w jedzenie, lęki, wybuchy złości czy choroby. Coraz częściej pomiędzy sesjami łapałam się na tym, że sama opukuję różne emocje, napięcia, stresy dnia codziennego i to działało. Zauważyłam zmiany. Najpierw w sobie, potem w moim związku, a nawet w relacji z dziećmi. Coraz rzadziej wybuchałam złością, coraz mniej krzyczałam, miałam więcej cierpliwości, podejmowałam lepsze decyzje, a nawet moja firma zaczęła lepiej funkcjonować, jakby wraz ze mną wracała do równowagi. Zaczęłam regularnie pracować z moją terapeutką E F T, uczestnicząc w sesjach online. I choć każda sesja była głęboka, transformująca i uwalniająca, to coś we mnie zaczęło się zmieniać jeszcze bardziej, gdy zaczęłam samodzielnie opukiwać się między sesjami. Pomiędzy kolejnymi spotkaniami z terapeutką, w codziennych, trudnych chwilach, zamiast tłumić emocje, uciekać w napięcie, złość czy zmęczenie, zaczęłam stosować E F T sama. Krótkie rundy opukiwania na bieżące emocje, frustracje, stres, przytłoczenie, poczucie winy, złości czy zmęczenia. I to naprawdę działało i wzmacniało efekty pracy, którą robiłyśmy razem. Zaczęłam też mieć więcej energii do działania. Zrozumiałam, że jest to tak trochę jak z pielęgnacją skóry. Możesz iść do kosmetyczki na zabieg, ale jeżeli nie dbasz o cerę między wizytami, efekty będą krótkotrwałe. Tak samo tutaj E F T między sesjami stało się moją codzienną higieną emocjonalną. Czymś, co pomaga mi zadbać o swoje zdrowie psychiczne i o wewnętrzną równowagę. To, co na początku wydawało mi się tylko pomocą dla siebie, stało się również moją ścieżką, moją pasją i moim sposobem, by nieść ulgę i wsparcie innym ludziom. Szczególnie kobietom, które, tak jak ja kiedyś, czują się przytłoczone, zagubione, rozdarte między emocjami a codziennością, często będąc mamami, partnerkami, kobietami z ogromnym sercem, ale z ranami, które domagają się ukojenia. Dziś nie tylko prowadzę indywidualne sesje E F T, ale też uczę tej metody inne osoby i wiem, że to działa. Nie dlatego, że przeczytałam o tym w książce, ale dlatego, że doświadczyłam tego na własnej skórze, na własnym ciele, w sercu, w życiu.
I jeżeli to czytasz i czujesz, że E F T może być czymś dla Ciebie, to prawdopodobnie masz rację, bo E F T nie zamienia Cię w kogoś innego. Ono pomaga Ci wrócić do siebie. Uwaga, ważna informacja. Tu jest informacja o tym, że E F T to terapia oparta na dowodach naukowych, której skuteczność została potwierdzona w wielu badaniach klinicznych, zwłaszcza w obszarze redukcji stresu, traumy, lęku czy bólu emocjonalnego. Ale rundy E F T, które znajdziesz w tej książce, zostały przygotowane z myślą o samopomocy i służą wyłącznie do użytku osobistego. Więc ta książka nie stanowi profesjonalnego szkolenia. Jeżeli chcesz zgłębić swoją wiedzę, zapraszam Cię serdecznie na akredytowane szkolenie do Akademii E F T, na superwizję, mentoring i własne wsparcie. Niniejsza książka odzwierciedla wyłącznie moje doświadczenia i opinie i nie stanowi oficjalnej opinii ani materiałów żadnej organizacji, której jestem zrzeszona. I ta książka nie ma na celu przedstawienie jedynie słusznej metody pracy, ale przede wszystkim przedstawienie moich własnych osobistych doświadczeń w pracy z klientami, klientkami podczas warsztatów i sesji indywidualnych. I dla uproszczenia większość tej książki została napisana w formie żeńskiej, jakbym zwracała się do jednej kobiety, więc jeżeli jesteś kobietą, witaj. Może potrzebujesz zatrzymania pomocy, ale ta książka jest dla każdego, bez względu na płeć, ponieważ pracuję zarówno z kobietami i z mężczyznami. I jeżeli jesteś mężczyzną, dziękuję Ci, że jesteś. Świat potrzebuje właśnie Ciebie. I jeszcze jedno, chciałabym dodać coś od serca. Proszę, bądź dla mnie wyrozumiały, wyrozumiała. E F T to moja <laughs> pasja i życiowe powołanie, ale ja nie jestem zawodową pisarką, a to jest moja pierwsza książka, więc napisałam ją z intencją dzielenia się tym, co sprawdziłam w praktyce i co pomogło setkom osób. Ale nie pisałam tego z myślą o doskonałym stylu czy literackie, literackiej formie, więc jeżeli zauważysz drobne niedociągnięcia, potraktuj to z wyrozumiałością. Następny rozdział to układ nerwowy, potem emocje i ciało, jak działa E F T, badania nad E F T, jak samemu sobie pomóc z E F T, E F T na opór, na ból i chorobę. Następny rozdział na stres, na emocjonalne jedzenie, w macierzyństwie, na sen. E F T, prawo przyciągania, E F T jako styl życia, najczęściej zadawane pytania, na koniec, co mówią kobiety, które odważyły się poczuć. Pomyślałam, że teraz przeczytamy rozdział, może emocje, emocje i ciało, czyli rozdział drugi.
Emocje i ciało. E F T działa, widzę to codziennie. Obserwuję, jak klienci i moje studentki, które przychodzą do mnie z ogromnym ciężarem na sercu, zaczynają oddychać lżej. Jak z tygodnia na tydzień ich twarze stają się spokojniejsze, a w oczach pojawia się blask. Ale dlaczego? Co sprawia, że opukiwanie kilku punktów na ciele potrafi przynieść taką ulgę? Chcę Cię zabrać w podróż, w której rozum-, w której zrozumiesz, dlaczego E F T jest tak potężnym narzędziem transformacji i dlaczego skupiamy się na tym, co trudne, zamiast od razu myśleć pozytywnie. To, co kocham w E F T, to prostota, bo często to właśnie najprostsze metody okazują się najskuteczniejsze. Prostota sprawia, że każdy może nauczyć się podstaw E F T z tej książki, zanim podejmie decyzję o udziale w szkoleniu czy w sesjach indywidualnych. Nawet jeżeli nie wykonasz wszystkiego perfekcyjnie, nie zaszkodzisz sobie. E F T to bezpieczna i łagodna technika, z której możesz korzystać samodzielnie. Emocje nie istnieją wyłącznie w naszych myślach. One mieszkają w naszym ciele. Dodam Ci przykład z mojego życia. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku nagle wyłączyli nam prąd i nie było żadnego zasięgu w telefonie w całym kraju, w Portugalii. Mój mąż akurat był w delegacji służbowej, a ja zostałam sama z dziećmi, nie miałam z nikim kontaktu. Pamiętam ten moment, totalny szok. Poczułam się bezradna, przestraszona, zupełnie odcięta od świata. Już następnego dnia rozłożyła mnie angina. Dziś wiem, że była to reakcja mojego ciała na stres. Może Ty też przypominasz sobie sytuację, po której fizycznie odchorowałaś coś, co się wydarzyło? Sama kiedyś bardzo często chorowałam na wakacjach. Zanim wyjechałam, towarzyszył mi wzmożony stres. Trzeba było wszystko dopiąć na ostatni guzik, ogarnąć dom, dzieci, pracę. Zmęczenie się kumulowało, a organizm po prostu działał na rezerwie. Dopiero gdy przyjeżdżałam na miejsce, kiedy ciało odczuło, że może wreszcie odetchnąć, wtedy się poddawało i zamiast cieszyć się odpoczynkiem, leżałam z przeziębieniem lub migreną. Dziś wiem, że to nie były przypadkowe infekcje. To były głosy mojego ciała. Dzięki E F T nauczyłam się regulować i reagować wcześniej i nie czekać, aż organizm sam się wyłączy. Ciało często mówi do nas głośniej niż umysł. I to, co przeżywamy emocjonalnie, może mieć realne skutki fizyczne.
Jeśli nie wyrazisz swojego żalu, on nie zanika. Może zostać zapisany w napięciu barków, ścisku klatce piersiowej, bólach brzucha czy w głowie. To dlatego czasem czujesz się, jakbyś utknęła. Robisz wszystko. Planujesz, afirmujesz, rozwijasz się, pracujesz nad sobą, a i tak nie widzisz rezultatów. Bo pod spodem twoje ciało i energia wciąż trzymają blokady, które hamują każdy krok. Emocje to nie są tylko przelotne uczucia, które pojawiają się i znikają. Emocje to sygnały, które płyną z naszego ciała i mózgu, informując nas o tym, co jest dla nas ważne, co nas rani, czego pragniemy albo czego się boimy. Są częścią naszego systemu ostrzegawczego, ale też przewodnikami, które mogą prowadzić nas do głębszego zrozumienia siebie. Problem w tym, że większość z nas nie nauczyła się rozpoznawać i nazywać swoich emocji. Od dziecka słyszymy: nie płacz, nie złość się, nie bój się. I uczymy się, że emocje to coś złego, że trzeba je ukrywać i tłumić. A tłumione emocje nigdzie nie znikają. Zostają w naszym ciele i zaczynają żyć własnym życiem. Najpierw jako napięcie w karku, ścisk w klatce piersiowej, bóle brzucha, potem jako przewlekłe zmęczenie, problemy trawienne, migreny czy choroby autoimmunologiczne. Gary Craig, emo-, twórca E F T, pisze: zauważamy czasem powierzchowne skutki emocji, bo mają natychmiastowy wpływ fizyczny, na przykład nagły wybuch złości podnosi tętno i ciśnienie krwi. Silne emocje, takie jak lęk czy zamartwianie się, od razu objawiają się bólem brzucha, trudnościami z oddychaniem, bólami głowy albo uczuciem ścisku w klatce piersiowej. Niestety, często nie jesteśmy świadomi głębszych szkód, które dzieją się w nas latami. Czasem potrzeba miesięcy, lat, a nawet dekad, by ciężar tej chemii negatywnych emocji wyniszczył nas, nasz układ odpornościowy i mechanizmy regeneracji, prowadząc do poważnych, długotrwałych objawów, które mogą przerodzić się w choroby przewlekłe. Koniec cytatu. Od tysięcy lat w mowie potocznej używamy powiedzeń, które doskonale oddają, jak emocje odzwierciedlają się w naszym ciele. Mówimy, co ci leży na wątrobie, mam motyle w brzuchu, serce mi pęka, on jest jak wrzód na tyłku. I choć czasem traktujemy te słowa jako metafory, w rzeczywistości są one zdumiewająco dosłowne. Dosłowne.
Bo emocje nie powstają tylko w głowie. Kiedy czujesz silny stres, lęk, złość, smutek czy euforię, Twoje ciało reaguje na poziomie biochemicznym i fizjologicznym. Serce przyspiesza lub zwalnia, oddech staje się płytki albo głęboki. Twoje ciało jest żywym ekranem, nawet na którym wyświetlają się emocje, nawet jeżeli nie zawsze jesteś tego świadoma. Nie można oddzielić psychologii od fiz- psychiki od fizjologii. Nasze ciało i umysł są ze sobą nierozerwalnie związane. Są jednym spójnym systemem. Więc jeżeli zainteresowała Cię książka Mentalna Akupunktura, wystukaj w sobie, sobie życie. Zapraszam Cię na moją stronę justyna sodel kropka com. Tam znajdziesz e-book w zakładce sklep, który możesz kupić i uzyskać natychmiastowy dostęp. Również zapraszam Cię na Amazon. W Twoim kraju książka jest dostępna na całym świecie, a jeżeli zainteresowało Cię E F T, Tapping, Emotional Freedom Techniques, jeżeli chciałabyś nauczyć się, jak się opukiwać, zapraszam Cię do Akademii E F T, gdzie uczę E F T Tapping. Zapraszam Cię również na sesje indywidualne online, gdzie możemy stworzyć przestrzeń tylko dla Ciebie, abyś uwolnił, uwolniła swoje niekomfortowe emocje, ból, lęk czy traumy. Również zapraszam Cię na szkole, na warsztaty E F T Queens w grupie. Są to warsztaty online przeznaczone dla kobiet, które chcą więcej w społeczności E F T Tapping. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie metody E F T, odnośnie książki Mentalna Akupunktura, napisz mi komentarz pod tym filmikiem lub napisz do mnie justyna sodel kropka com. Pozdrawiam Cię serdecznie, dziękuję Ci i życzę powodzenia na drodze emocjonalnej wolności.